Siemanko, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj taka fajna robótka techniczna. Będziemy wymieniać baterię w zegarku, a dokładnie w dwóch. No i dobra, zaczynamy. Tutaj taki mamy zegarek, teleskopik, cyk go takim fajnym narzędziem, szpikulcem. Teleskopik tak wygląda w większości zegarków. Tutaj mamy dosyć taką drogą, oryginalną Festinę, więc z nią trzeba delikatnie, żeby nie uszkodzić nigdzie tego jakże zacnego sprzętu. I tutaj takie fajne, super świetne narzędzie posłuży do otwarcia tego zegareczka. Nawet pewnie niektórzy by się nie spodziewali, że czymś takim można zadziałać. No najlepiej sobie rękawiczki założyć, bo ma kilka takich ostrych krawędzi ta suwmiarka, żeby po prostu się nie pokaleczyć. Zależy, czyje ręce ile są warte, tak więc dobrze załapać i wiadomo, trochę zdolności manualnych wskazane. No i siły trochę. Dobra. No, cyk, poszło delikatnie, żeby denka nie porysować. No, świetnie ten sprzęt posrebrzany zadziałał. <laughs> No i teraz już zostanie tylko tak zwana formalność, czyli odkręcenie zatyczki. No, elegancko paluszkiem. Tam mamy uszczeleczkę, trzeba uważać, żeby to nie zginęło. Odkładamy. Tutaj mamy jeszcze taki pierścień, który przytrzymuje baterię, więc trzeba go zdjąć. Delikatnie też trzeba uważać, wszystko to jest, no jakby nie było, zegarmistrzowska robota. No tutaj podważamy, widać na ładnym zoomie, jak to wygląda. No i mamy baterię. Baterię jakby nie było tutaj w tym miejscu. Model w większości, w wielu modelach spotykany zegarków, tak więc nie ma problemów. No i tutaj też musimy mieć jakiś taki sprzęcik do podważenia. O, pyk, wypadła.
No i mamy gotowe, pozostaje tylko założyć kto jaką chce. Może być Sanyo, może być winnik. <laughs> To już zależy kto co ma. No i tutaj jeszcze z rozpędu damski sobie rozłożymy. Tutaj on ma tak zrobioną bransoletkę, że nie trzeba żadnego segera, teleskopu rozpinać, po prostu już jest podejście bezproblemowe. Też bardzo ładny zegarek. Tutaj jest Fossil. Świetna firma, polecam. Też oczywiście oryginał. No i też go cykniemy tą suwmiareczką, jakże zacne narzędzie. Rękawiczki zakładaj, człowieku, bo już widzę, że ci nie pójdzie. Niektórzy mogliby sobie na przykład tą suwmiarką zmierzyć iloraz inteligencji lub coś innego. Tak więc zastosowania dla niej jest naprawdę bardzo dużo i nawet wielu ludzi no nie zdaje sobie sprawy, ile tym sprzętem można zdziałać dobrego. No i ładnie poszło. Elegancko, brawo. Odkręcamy denko jak w Festinie. Łapy się przypompowały, zobacz, prawdziwy sportowiec to przy każdej pracy jest w stanie coś przypompować. No dokładnie, dokładnie. Dobra, dobra, już nie błyszcz, tylko bierz się za robotę. Otwieraj dalej. Zobaczymy. Tu jest już dużo mniejszy sprzęt. O, ładnie poszło, też trzeba uważać. Uszczeleczka. Prawdziwe, oryginalne zegarki, no to wiadomo, mają jakąś tam odporność, <laughs> odporność na wodę. No i też tutaj mamy baterię malutką. Też jaką kto sobie włoży, to już jest jego inwencja. O, pięknie wyskoczyła. No i tyle. Później wiadomo, składamy, to nie jest już nic skomplikowanego, jeżeli przebrnęliśmy przez to. Z mojej strony to tyle. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia na YouTube. Cześć.